Dolnośląskie Pilchowice zazwyczaj kojarzą się z zaporą spiętrzającą w pobliżu tej wsi wody Bobru. Sama miejscowość w mniejszym stopniu budzi zainteresowanie turystów. Warto jednak i jej poświęcić kilka zdań. Leży ona w powiecie lwóweckim, w gminie Wleń, na pograniczu Pogórza Izerskiego i Gór Kaczawskich, otoczona wzniesieniami o wysokości od trzystu dziewięćdziesięciu jeden do czterystu trzydziestu siedmiu metrów nad poziomem morza. W roku tysiąc dwieście siedemnastym osada stanowiła część dóbr lennych zamku Wleń. Wtedy też odnotowano ją w dokumencie wrocławskiego biskupa Lorenza jako Pilchojc. W późniejszych dekadach nazwa wsi zmieniała się kilkakrotnie, między innymi była to Magma Mura Acparwa, Mawer, Mauer, wreszcie po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Pilichowice, a następnie Pilchowice. Gdy w roku tysiąc trzysta sześćdziesiątym ósmym wdowa po Bolku drugim, księżna Agnieszka, opuściła ziemski padół, wieś trafiła w ręce znanego śląskiego rodu von Zedlitzów. Niedługo potem odkupił ją od nich Tymo von Kolditz, po czym w roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym pierwszym sprzedał Pilchowice Hansowi von Redern z pobliskiego Nielestna. Przez następne wieki majątek także zmieniał właścicieli. Na przemian władały nim rodziny von Redern, von Zedlitz oraz von Schaffgotsch. Po wojnie trzydziestoletniej nabył go pułkownik Adam von Kulhans. Po jego śmierci następowało dalsze odsprzedawanie dóbr kolejnym włodarzom, Ostatecznie w roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym wieś trafiła w ręce braci Haugwitz z Wrocławia. Rodzina ta zawiadywała nią do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Przepływający przez Pilchowice szybki Bóbr dostarczał mieszkańcom nie tylko wodę. Jego nurt poruszał młyny, łowiono w nim też ryby. Niestety w trakcie nagłych przyborów rzeki zasilanej gwałtownie topniejącymi śniegami bądź ulewnymi deszczami, leżący przy jej brzegach obejścia padały ofiarą powodzi. Wzmianki o nich pochodzą już z wieku szesnastego. Miejscowa ludność od dawien dawna zajmowała się tkactwem, rolnictwem i handlem. We wsi funkcjonowały niegdyś trzy młyny wodne, pracował tartak, dzieci uczyły się w szkole ewangelickiej. Prądy reformacji religijnej szybko przyjęły się bowiem na tym terenie. W centralnym miejscu Pilchowic stoi obecnie monument przypominający ważne dla wsi daty. Ukazuje on także skomplikowane dzieje jej mieszkańców, także tych, którzy przybyli tu po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Bez względu na wyznawaną religię łączy ich z poprzednikami wiara w Boga.
Centrum Pilchowic to na pewno przede wszystkim miejscowa świątynia. Nie jest to zbyt okazały kościół, jeżeli chodzi o jego wielkość, niemniej miał zawsze ogromne znaczenie dla mieszkańców tej miejscowości i właśnie przed nim, za strumieniem, przy okazji warto wspomnieć, że w Pilchowicach takich strumieni, które zasilają rzekę Bóbr, jest więcej, bo aż trzy, te takie bardziej znaczące cieki. Natomiast tu właśnie przed strumieniem, przy samej drodze, stał niegdyś pomnik. Ten pomnik zmienił swój charakter. Obecnie jest to taki monument milenijny. Można się zorientować, że w dwutysięcznym roku dwa tysiące lat chrześcijaństwa w ten sposób upamiętniono na tej ziemi, że postawiono na tym dawnym cokole głaz z napisem milenium i z podkreśleniem, że są to, że w Pilchowicach ten głaz stanął tutaj w dwutysięcznym roku. Poniżej można znaleźć bardzo ciekawe upamiętnienie tutaj osiemset lat funkcjonowania Pilchowic czy istnienia tej miejscowości, ale jeszcze ciekawszym fragmentem tego głazu jest tablica po lewej stronie od frontu niewidoczna umieszczona, na której jest wizerunek dwóch złączonych dłoni i dawna nazwa Pilchowic Mauer i Pilchowice oraz napis, który mówi o tym, że jest to tablica poświęcona pamięci dawnych mieszkańców tej miejscowości. Kiedy się zmierza w kierunku świątyni, można zwrócić, a właściwie nawet powinno się zwrócić uwagę na bardzo ciekawe wrota stalowe, które zamykają wejście na teren przykościelny ogrodzony murem, jako że jedna z tych takich właśnie bram wykonana została prawdopodobnie już bardzo dawno temu, być może przed wojną, taką metodą nitowania, takimi dość, powiedziałbym, prostymi sposobami łączenia wykutych ręcznie y, takich y, listew wykończonych na kształt dzidy. To jest jedna strona tej bramy, tak wygląda. Po drugiej stronie brama została wykonana już nieco innymi metodami, też przy użyciu spawarki. Przed świątynią natomiast znajduje się bardzo ciekawa figura Matki Bożej, która jak widać ma zamontowane z przodu reflektory prawdopodobnie podświetlające ją wieczorami. Natomiast po wejściu na dziedziniec samej świątyni można zauważyć nie tylko ogromny drewniany krzyż, ale stojący nieco dalej pod murem kamienny krzyż i jeden z ocalonych tutaj nagrobków. Natomiast jeżeli chodzi o sam kościół, była to świątynia wzniesiona pod koniec dziewiętnastego wieku. Była to świątynia ewangelicka, która została przyjęta przez katolików polskich po przyjechaniu na tę ziemię naszych pionierów w roku czterdziestym piątym.
Pilchowicki kościół filialny służący wiernym pod wezwaniem Matki Bożej Bolesnej nie ma zbyt długiej historii. Najprawdopodobniej już pod koniec osiemnastego wieku wzniesiono tu na cmentarzu pierwotny jednonawowy obiekt ewangelicki, nazywany czasem kościołem pogrzebowym. W kolejnych latach gruntownie przebudowywano go, również dzięki staraniom protestanckiej społeczności. Po wysiedleniu jej ze wsi kościół przejęli przybywający tu nasi rodacy, polscy katolicy. Zwraca uwagę dbałość współczesnych mieszkańców o tą niewielką, ale bliską im świątynię i jej otoczenie. Kościół jest obiektem filialnym parafii we Wleniu. Wyrastającą z kalenicy dachu graniastą wieżę, a właściwie dużą sygnaturkę wieńczy hełm z prześwitami. Świątynię kryje trzyspadowy blaszany dach, a jej surową elewację urozmaicają proste okna oraz dobudówka. Na słupie wejściowym bramy widnieje specjalna dekoracja, płaskorzeźba wyobrażająca świecznik. Zabytkowe organy trafiły do Pilchowic w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym z Olszyny Lubańskiej. Stanowią dzieło Johanna Christopha Neumanna z Unięcic. Po drugiej wojnie światowej instrument zdewastowano, potem przeprowadzono jego remont. W roku dwa tysiące trzecim zamontowano w nim napęd elektryczny. Dość nietypowe jest umiejscowienie tego instrumentu nad ołtarzem.
Szybkie przemieszczanie się mieszkańców Pilchowic ze wschodniej części wsi, oddzielonej Bobrem, do jej swoistej zachodniej enklawy umożliwia w istocie jedynie przerzucony tu nad szeroką rzeką stalowy, nitowany most o długim przęśle. Dzisiaj służy wygodnemu dotarciu z jednego brzegu na drugi, ale pod koniec drugiej wojny światowej stanowił drogę panicznego odwrotu niemieckich oddziałów wojskowych, a także ważny element szlaku ucieczki osób cywilnych.
Stalowy most w Pilchowicach, który łączy w zasadzie dwa fragmenty tej miejscowości, to dzieło sprzed wielu lat, wykonane metodą nitowania. I wtedy, kiedy ktoś chciałby się bliżej przyjrzeć całej tej konstrukcji, to dostrzeże, ile tych właśnie użyto tutaj nitów, jak pieczołowicie tą konstrukcję stawiano. Ale jej historia, taka szczególnie dramatyczna, dotyczy czasu kończącej się drugiej wojny światowej, kiedy Niemcy przerażeni nadciągającą Armią Czerwoną uciekali, między innymi również z tych okolic, i całe tłumy ludzi przechodziły przez ten most. Już wcześniej żołnierze niemieccy tą przeprawę zaminowali, ale ocalała ona podobno dlatego, że któryś z mieszkańców, nie wiem, czy zobaczył, gdzie są te ładunki umieszczone, czy po prostu przypadkowo trafił na nie, uszkodził zapalnik, czy wyjął zapalniki i w ten sposób ta konstrukcja wtedy ocalała, a całą tą historię przekazał jakoby ojciec Wernera von Brauna, barona rakietowego, który tutaj blisko bywał na tych terenach. Także ta informacja pochodzi właśnie od Magnusa von Brauna, ojca tego słynnego skądinąd znanego też twórcy amerykańskich rakiet. Natomiast człowieka, który miał też na sumieniu bardzo wiele niegodziwości popełnionych w okresie, kiedy był na usługach państwa hitlerowskiego, kiedy był też oficerem S S.
Wspomnianego Wernera von Brauna, rakietowego barona, natychmiast po wojnie przygarnęli Amerykanie. Od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego posiadał on licencję pilota. Nieco później ukończył studia na Uniwersytecie w Berlinie, uzyskując tytuł doktora. Z Luftwaffe związał się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym, a kilkanaście miesięcy później został dyrektorem technicznym w ośrodku rakietowym w Peenemünde. Tam kierował pracami nad rakietami dla wojska. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku był członkiem N S D A P, zaś trzy lata później także zbrodniczej Schutzstaffel, czyli S S. Otrzymał w niej stopień Untersturmführera, podporucznika, by w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku awansować do stopnia Sturmbannführera, majora. Za przestępcze czyny wobec robotników przymusowych i więźniów nigdy nie odpowiedział przed sądem.
Niewątpliwie dzisiaj zapora pilchowicka, podobnie jak zresztą stacyjka, która nosi nazwę Pilchowice Zapora, to są jakieś wyjątkowe atrakcje, stąd też bywają tutaj często turyści, goście, którzy chcą zobaczyć ten y, taki ciekawy rzeczywiście twór myśli inżynierskiej. Natomiast jeśli chodzi o taką pogodę jak dzisiaj, to niestety te duże przestrzenie nad wodą powodują, że wiatry wieją dość silne, no i wtedy chętnych do oglądania tej zapory jest mniej.
Te atrakcyjne budowle powstały niejako w wyniku kolejnej ogromnej powodzi. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym postanowiono bowiem skutecznie zapobiec dalszym szaleństwom Bobru. Wykorzystano sprzyjające ukształtowanie terenu i budowę geologiczną podłoża, by zaplanować wzniesienie potężnej zapory. Pozwoliła ona na utworzenie wielkiego zbiornika retencyjnego. Odtąd ujarzmiony nurt miał też napędzać agregaty prądotwórcze nowej hydroelektrowni. trzeciego lipca tysiąc dziewięćsetnego roku zapadła ostateczna decyzja o realizacji tego śmiałego przedsięwzięcia, zaś przygotowawcze prace rozpoczęto w roku tysiąc dziewięćset drugim. Dwa lata później gotowy był kanał pozwalający na czasowe odsunięcie rzeki od rejonu budowy. Kamień węgielny pod samą zaporę wmurowano dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset ósmego roku. Wszelkie roboty ukończono szesnastego listopada tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Ceremonię otwarcia gotowego obiektu zaszczycił cesarz Wilhelm drugi. Zapora wzniesiona z kamieni łączonych betonem ma niemal siedemdziesiąt metrów wysokości, a jej korona to dwieście czterdzieści metrów asfaltowej drogi. U podnóża potężnego kamienno-cementowego muru pracuje elektrownia wodna. Powstały po spiętrzeniu wód Bobru zbiornik pilchowicki ma powierzchnię dwieście czterdzieści hektarów, zaś jego pojemność to pięćdziesiąt milionów metrów sześciennych wody.
Budowa zapory przyczyniła się także do powstania na tym terenie linii kolejowej.
Kiedy rozpoczęto budowę, czy już kontynuowano budowę zapory w Pilchowicach, okazała się bardzo potrzebna forma takiego zorganizowania transportu, żeby można było bardzo wiele materiałów dowozić, dowozić szybko i w dużych ilościach. No między innymi to wpłynęło też na to, że już w roku tysiąc dziewięćset czwartym zaplanowano budowę linii kolejowej. W sierpniu dwa tysiące ósmego roku tutaj do Pilchowic dotarła już pierwsza lokomotywa z wagonami i powstała bardzo malownicza stacyjka. Ją widać w tej chwili za moimi plecami. Ona służyła dwóm miejscowościom, Pilchowicom i Nielestnu. A taką ciekawostką związaną też tutaj z samą tą linią kolejową jest też wspaniały stalowy wiadukt przerzucony nad rzeką, który tuż za tą stacją się zaczyna. Natomiast po drugiej stronie funkcjonuje maleńka elektrownia Pilchowice dwa. Ciekawostką związaną z tym zakładem jest to, że tutaj woda doprowadzana jest takim specjalnym kanałem. On ma no, blisko tysiąc czterysta metrów długości. Czasami jest prowadzony w wykopach, czasami ta rynna jest umieszczona na takim nasypie. No, bardzo ciekawa konstrukcja, ale jeśli chodzi jeszcze, wracając do samej stacyjki czy stacji Pilchowice-Nielesno, są zachowane nie tylko bardzo stare zdjęcia tego, tego obiektu, ale też zdjęcia z lat sześćdziesiątych, które sobie wykonywali tutaj zarówno pracownicy wtedy już Polskich Kolei Państwowych, jak i po prostu przygodni ludzie, którzy korzystali z tego dworca.
Do budowy torowisk potrzebny był tłuczeń i inne materiały, więc w okolicy powstały kamieniołomy. Na trasie linii kolejowej przebijano tunele, wznoszono wiadukty i mosty. Po czterech latach pociągi docierały z Jeleniej Góry do Pilchowic. Powstała wtedy malowniczo położona nad brzegiem zalewu i blisko wylotu tunelu kolejowego stacja, wspomniana już Pilchowice Zapora.
Trudności terenowe nie powstrzymały budowniczych. Pełne oddanie całego szlaku kolei żelaznej z Jeleniej Góry do Lwówka Śląskiego nastąpiło dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Nazwano ją koleją Doliny Bobru. Pracująca w pobliżu stacji kolejowej Pilchowice-Nielestno elektrownia wodna Pilchowice dwa zaczęła pracę trzynastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku jako energetyczny zakład przepływowy.
Kanał robi duże wrażenie, przede wszystkim ze względu na jego wielkość, ale też na taką infrastrukturę. Tutaj widać aż dwa mostki przerzucone nad nurtem, a woda z dużą szybkością tutaj się przemieszcza. I te wszystkie zabezpieczenia, te wszystkie betonowe obramowania to na pewno jest bardzo dobry sposób zabezpieczenia brzegów. Natomiast nieco poniżej poziomu wody tutaj można zauważyć, znajdują się pola uprawne. No to jest właśnie taka ciekawostka, że tutaj prawie jak w starych rzymskich akweduktach, może nie aż do tego stopnia, podniesiono jednak znacznie wyżej ten ciek nad otaczający teren. W niektórych miejscach, tak jak już wcześniej wspominałem, woda przepływa w rynnie zatopionej w grunt, a tutaj trzeba było troszeczkę podnieść te wszystkie elementy tego, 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 tego właśnie cieku, żeby mógł dostać się do elektrowni, no, z odpowiednim spadkiem wody.
Dzięki kanałowi i zasadom przesyłania wody przypominającemu działania rzymskich akweduktów uzyskano spad z różnicą poziomu wynoszącą pięć metrów. Energia elektryczna była bardzo potrzebna powstającym zajazdom, restauracjom i innym obiektom, których było coraz więcej. Niestety część z nich przedstawia dzisiaj opłakany stan.
Bardzo blisko kamiennego wiaduktu kolejowego, który był przerzucony nad szosą prowadzącą do Jeleniej Góry, przebiegającą przez Pilchowice, funkcjonowała duża restauracja, która miała ogromną salę taneczną. Zresztą nawet dzisiaj, kiedy spod tych warstw farby starej wyzierają te niemieckie napisy, można przeczytać Grosssaal i jakieś tam inne informacje dotyczące funkcjonującego tutaj tego szynku, tej gospody. Natomiast jeżeli chodzi o wielką salę, to dzisiaj przedstawia ona sobą katastrofalny stan. Natomiast sam budynek owej restauracji, dość ważnej, stojącej tutaj na rozdrożu, jest przeznaczony do sprzedaży. Warto wiedzieć, że z chwilą, kiedy powstała zapora wodna w Pilchowicach, w ogóle się tutaj życie takie turystyczne zaczęło na szeroką skalę rozwijać i wtedy te wszystkie szynki, te wszystkie miejsca, gdzie można było coś zjeść, odpocząć, przenocować, no były ważne.
Nim w pobliżu powstałego zalewu rozpoczął się rozwój bazy turystyczno-wypoczynkowej, we wsi tworzono inne miejsca pracy, dającej ludziom zatrudnienie. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym Paul Grimm uruchomił w Pilchowicach fabrykę wyrobów drewnianych i papierniczych. Zakład wytwarzał między innymi doskonałą tekturę, a także swoistą tekturową galanterię, jaką były choćby podkładki pod kufle piwne. Do napędu urządzeń manufaktury służyły trzy wodne turbiny i silnik parowy. Obecnie w zabudowaniach dawnej firmy Grimma funkcjonuje współczesna fabryka tektury. Pilchowice leżą w obrębie Parku Krajobrazowego Doliny Bobru. To naprawdę piękny, wyjątkowo urokliwy teren, zachęcający do odwiedzenia o każdej porze roku.